No słuchajcie, jesteśmy w Rio Dulce już. Pogoda jest jaka jest, jak widać. Leje deszcz.
Rewelacyjnie.
A my mamy właśnie transport do hostelu i płyniemy sobie łódeczką. Bo żeby się dostać do naszego hostelu, tylko można się dostać do naszego, do naszego hostelu łódką. Nie ma innego środka transportu, więc no będzie to trochę problematyczne, no ale trudno. Przynajmniej jest experience, jak to Marta mówi.
Jedyny, który jest tutaj na e, lądzie, miał bardzo złe opinie i nie chcieliśmy tam iść. Więc, więc tak jest.
No, a tak wygląda okolica. Ogólnie na pierwszy rzut oka jest bardzo ładnie, znaczy, no nie akurat tutaj w tym miejscu, ale w samym mieście, z tego co widziałem. Tak mocno turystycznie bym powiedział. Więc zobaczymy. No ile będziemy płynąć? dziesięć minut? dziesięć, dziesięć minut. piętnaście, dziesięć, piętnaście minut. Siemaneczko w następnym dniu. Mamy już poranek. Wczoraj wam nie nagrywaliśmy, bo strasznie mocno padał deszcz i w hostelu było dużo ludzi, więc nie chcieliśmy ich nagrywać, ale teraz prawdopodobnie nie będzie nikogo, więc pokażemy wam przy okazji, gdzie śpimy. Tak wyglądają nasze dormitoria. O, tutaj mamy łóżeczka, no tutaj jest taka moskitiera, tu ja spałem, tam Marta spała. O, tu mamy koteczka. Cześć kotek. Dzień dobry. No, tam była jeszcze jedna osoba, ale już się wyprowadziła, więc jesteśmy aktualnie tutaj sami. No, taki fajny klimacik tu ma. Tu jest kibelek, to tam nie ma co pokazywać. <clears throat> Tu mamy lustro. No właściwie śniadanie. Zaraz zejdę na dół, pokażę wam resztę hostelu. I będziemy płynąć do miasta. Dzisiaj miało padać cały dzień, ale na szczęście nie pada, więc pokażemy wam miasto. Rozpadało się, więc następna część będzie bez mikrofonu, bo zaraz wychodzimy z hostelu. Ale pokażę wam hostel przy okazji, dobra. Tutaj zejście na dół. Idziemy. Tutaj mamy prysznicę. Co ciekawe, w bardzo wielu krajach tak jest tutaj w Ameryce Środkowej, że masz prysznic i masz taką baterię do podgrzewania wody tu do góry, jest podłączona do prądu i w ten sposób podgrzewają wodę. A woda jest ciepła, co jest rzadkością tutaj generalnie w tych hostelach. jeden na cztery, jeden na trzy ma ciepłą wodę. Więc jest luksus generalnie. Tam są jeszcze inne pokoje, więc nie będę wam pokazywał. O, tu widać. Pogoda super na zwiedzanie. Idziemy dalej na dół. Tutaj mamy takie patio. Tutaj jest restauracja z barem. A tutaj już jest wyjście z hostelu. No tak to wygląda. Idziemy wam na ten deszcz. O.
Tu wyłazimy. I tutaj łódka przypływa. O, tu jeszcze można sobie usiąść. Tutaj łódka przypływa i w ten sposób jest komunikacja do miasta. I to jest na tyle, nie? No trochę problematyczne to będzie na pewno, ale tak jak Marta... O, schować. Ale tak jak Marta wczoraj yy, mówiła, mieliśmy dwie opcje. Albo ten hostel, który był parę tam trzy cztery dolary droższy, albo hostel, który miał dobre opinie, znaczy miał, yy, widzieliśmy zdjęcia, miał fajne zdjęcia, ale opinie miał fatalne. Że to, co było na zdjęciach, nie pokrywało się z rzeczywistością. I no, łóżka były fatalne generalnie. Podobno tam ludzie pisali, że no brud, syf i ogólnie grzyb, więc stwierdziliśmy, że dopłacimy. No ale mamy to nieudogodnienie, że będzie trzeba za każdym razem zamawiać łódkę, żeby się stąd wydostać. Jeszcze pokażę wam tutaj. O, tak to wygląda z góry ta restauracja. No ale klimacik jest. Za to jest bardzo ładnie, jedzenie jest bardzo dobre, przejedliśmy kolację, nie jest drogie. Zajdziemy sobie jeszcze zjeść jakieś śniadanko. Finalnie przestało padać. Siedzimy na łódce, zaraz będziemy płynąć. Musieliśmy ubrać kapoki, bo tu policja podobno patrzy i, i kazali nam ubrać, więc no jak trzeba, to trzeba. O, tak wygląda nasz hostel z zewnątrz. Tu wczoraj dopłynęliśmy, a wyszli drzwi. A my płyniemy sobie dalej w tamtą stronę. Tutaj widzicie jakieś prywatne posiadłości, mają nawet yy, własny jachcik. O, ciekawa nazwa, La Curva. No, mają taki przystanek na jachcik, mają tutaj domek. W taki sposób sobie dopływają do domu. Ciekawe, nie? O, tu holują, holują łódeczkę. O, ten to już na wypasie jest. No, dopływamy. Nie, płynęliśmy pięć minut może. Nawet nie. O, tutaj widzimy dużo łódek zaparkowanych. Siadamy. Gracias. O, tak to wyglądało. No słuchajcie, łódeczka była darmowa i następna wraca za cztery godziny, więc cztery godziny mamy łażenia po mieście. Nie wiem, co będziemy tu robić, ale <laughs> znajdziemy sobie zajęcie. Patrzcie, ktoś robi imprezę sobie pod mostem. <laughs> Można i tak. Nie wiem, czy będzie coś słychać, bo strasznie głośno, nie mamy mikrofonów. Ale tak wygląda główna ulica. Dosyć spory ruch, po każdej stronie drogi są stragany i restauracje, gdzie można sobie coś kupić.
A my idziemy do supermarketu kupić sobie żel do mycia i coś do jedzenia. Odbiliśmy na boczną uliczkę, więc opowiem wam trochę o tym mieście. Nazwa miasta wywodzi się od rzeki, czyli od rzeki Rio Dulce, czyli słodka woda po polsku. Dzięki tej rzece mamy tutaj miejscowość bardzo bogatą w różnego rodzaju roślinność, faunę i florę. Sama rzeka jest też również atrakcją turystyczną, można sobie odbywać rejsy po niej i można spotkać takie zwierzęta jak krokodyle, małpy, pelikany i wiele więcej. Występuje też, też odmiana jakiegoś największego sępa na świecie, którego nazwy nie pamiętam. Kolejną z atrakcji w tym mieście jest most. Most to jest największy, najdłuższy most w Gwatemali, który łączy dwa brzegi rzeki. Charakteryzuje się tym, że dzięki tem, pod tym mostem mogą przepływać statki dużych gabarytów. <clears throat> Most ma bodajże pięćset metrów długości, jest bardzo wysoki. Miejscowość jest położona obok największego jeziora w Gwatemali, czyli jeziora Izabal. Na końcu miejscowości jest też taki ładny zameczek, do którego właśnie idziemy. I to jest idealny widok właśnie na to jezioro. Jeszcze sama miejscowość jest otoczona parkiem narodowym Rio Dulce, gdzie żyje wielu, <clears throat> wiele gatunków zwierząt i roślin. Blisko znajdują się również ruiny dawnej cywilizacji Majów. My nie będziemy tam jechać, no bo już, że tak powiem, naoglądaliśmy się tych ruin. Prawdopodobnie zahaczymy jeszcze jedne ruiny w Hondurasie. Rzeka, obok której połączona jest miejscowość, przepływa przez wąską dolinę, wokół której znajdują się bardzo ładne góry, więc okolica jest naprawdę bardzo ładna. Można sobie pojeździć, pozwiedzać. Tak samo można przepłynąć się przez całą rzekę łódką, też widoki są super. My traktujemy to miasto bardziej jako bazę wypadową. Spędzimy tutaj trzy noce. Dzisiaj połazimy sobie trochę po tej miejscowości. Idziemy zobaczyć ten zamek, który jest tak naprawdę twierdzą. Jutro jedziemy sobie do miejscowości obok, do Livingston, a pojutrze już wyjeżdżamy i jedziemy do Hondurasu. Są dwie opcje, żeby dostać się do twierdzy. Można wybrać jedną taką jak my, czyli idziemy z buta godzinę w jedną stronę. Można sobie wziąć tuk-tuka albo kolektywo. Wtedy wiadomo, no trwa to krócej, ale trzeba za to zapłacić. My pewnie z powrotem weźmiemy sobie tuk-tuka. No a okolica na ten moment wygląda w ten sposób. Idziemy, nie wiem, dosłownie dziesięć minut od miasta. Mamy wszędzie dżunglę, bujną roślinność. Tutaj mamy drogę, ładny chodnik. Co jest rzadkością, powiem wam. No i tak będziemy sobie spacerować godzinkę do samej twierdzy. Dotarliśmy do kolejnej miejscowości po krótkim spacerku w środku dżungli. Wygląda tak. Jakaś główna droga, po drodze. O, tutaj koteczek. Po drodze są jakieś takie ala street foody, jakieś takie małe sklepiki przydrożne. No to widać, że widać, że chyba tylko żyją właśnie z tej katedry, znaczy no nie żyją z tej katedry, ale że jest główna atrakcja i tylko po to tutaj się wystawiają. No nic, nam zostało jeszcze z dziesięć piętnaście minut z buta. W tej miejscowości Jest jeszcze jakiś taki placyk zabaw. Też jest generalnie rzadkością tutaj. Wszyscy, którzy mijaliśmy na motorach, jak zwykle nie mają kasków. Tutaj w Ameryce Środkowej raczej nikt na to nie zwraca uwagi. No po prostu masz szybko przemieścić z miejsca na miejsce. A co ciekawe, jak płynęliśmy tą łódką, to kazali nam założyć kapoki, bo bezpieczeństwo i policja, ale kasków nie muszą nosić. No i dotarliśmy do tego zamku, czy tam twierdzy, to jest twierdza w sumie. Yy, kosztowało nas to siedemdziesiąt pięć G C L od osoby. Kurde, strasznie drogo, powiem wam, ale no szliśmy godzinę z buta, no to co, no już wejdziemy, nie? Tak to wygląda, tak jest, tak się nazywa, tak się nazywa ten castle. A tak jest droga tam do niego. Ładnie to wygląda, mega, fajnie zrobione. Słuchajcie, niespodzianka, po drodze na zamek jest cmentarz. I to są groby. Ale fajnie, niektóre takie kolorowe są. Zupełnie inaczej to wygląda niż u nas. Na te nagrobki też takie większe. O, tu ktoś ma zielony, patrzcie, albo żółty. A tamto w ogóle jak też kolorowy, wypasiony.
Chcę zrobić różowy.
O, Marta chce różowy nagrobek. <laughs> Tylko prawdopodobnie ja pierwszy umrę, więc no.
Jak już się wykręcę, chcę mieć różowy nagrobek.
Prawdopodobnie ja pierwszy umrę, więc raczej ty będziesz mi robić nagrobek, a nie ja tobie. Po drodze tam widać, mamy miejsce pływania. Tu mamy hamaczki. No, chwila, dwie minuty spacerkiem jesteśmy. Fajnie to wygląda, wszędzie takie duże palmy i widać to jeziorko tutaj. Tam po drodze jeszcze była plaża do kąpania, o tam widać znak jest, że można się kąpać. Tu mamy jakieś huśtawki, miejsce, jakieś krzesełko do robienia zdjęć. Tam też ławeczki. Po drodze jeszcze były hamaki, żeby się położyć. Generalnie bardzo fajnie to wygląda. Tak żeby takie miejsce, żeby się przejść na spacer i wychillować. Jeśli chodzi o samą twierdzę, to była zbudowana w tysiąc sześćset czterdziestym czwartym roku przez Hiszpanów, żeby bronić tutejszy szlak handlowy przed piratami, którzy często napadali na statki z cennymi towarami. O, tak wygląda wejście. Tu jest wejście. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o samą twierdzę, to ona była niszczona wielokrotnie przed, przez piratów i przez trzęsienia ziemi. I po tych zniszczeniach była odbudowana od nowa, więc na ten moment jest zrekonstruowana. O, tutaj była kuchnia. To był piec, w którym podgrzewali jedzonko sobie. Tutaj mamy patio. O, tu mamy jakieś pozostałości broni. Armaty. Tu zaraz obok był, jest, w zasadzie jest, no, pokój żołnierzy. Czy pewnie miejsce do spania. No, widoczek jest mega, powiem wam. Sama twierdza miała bardzo ma, ma nadal bardzo charakterystyczne położenie, ponieważ mieści się, tu jest odpływ rzeki Rio Dulce, a tu mamy jezioro Izabal. Więc widać idealnie stąd szlak handlowy. O, tu mamy armatę. Fajne jest to, że można sobie praktycznie wszędzie wejść. Co też nie jest czasami oczywiste. Dużo takich obiektów często ma pozamykane niektóre komnaty. O, tu widać mechanizm otwierający, zamykający bramę. Tutaj widok z głównej wieży dookoła.
No, tam widać jakieś prywatne domki z miejscami na łódkę. No, bardzo fajnie to wygląda, powiem. I te palmy robią dookoła, robią taki klimat. Patrzcie na to. Wbijam dalej, to już jest mega ciasno, widać.
Tam jest więzienie.
O, wbijamy, teraz wbijamy do więzienia. Nie wbijamy do więzienia.
Nie wbijamy do więzienia, patrzcie, ile jest wody.
O, szkoda. No, ale tak wygląda więzienie. <laughs> Tu mamy kaplicę, a tu był konfesjonał, żeby się wyspowiadać. O, to też było więzienie. No, jedna duża cela dla wszystkich. I tyle w zasadzie. Gdzieś była toaleta, znałem życie. O, tu jeszcze można niżej zejść. A, to jest to przejście z drugiej strony. Aha, czyli jest... Wejście do więzienia było połączone. O, tutaj nie wiem, czy była cela. Dobra, wyłazimy. No, tutaj już wyszliśmy sobie na tą główną wieżę z widokiem na jezioro i rzekę. To jest stanowisko do armat. O, tak to wygląda. Niezwykle pełno ludzi. O, a tam jest miejsce, gdzie się wpływa i wypływa do naszego hostelu. To można wejść chyba na najwyższą wieżę. Kolejne bardzo ciasne przejście, kolejne stanowisko do armaty. I co? Podoba wam się? Warto było zapłacić siedemdziesiąt pięć gecale, żeby to przejść. Mi się wydaje, że twierdza jest bardzo mała generalnie. Ale jest klimacik, bo robi między tymi palmami i to miejsce takie fajnie, żeby sobie pochillować, ale chyba nie, nie było warto tyle zapłacić, żeby tu wejść. To jest to wejście do tego stanowiska do armaty, co widzieliście z góry, a to jeszcze jest wejście do podziemi. To jest napisane no bahar, czyli nie wchodzić. No nie wiem, czy chcę tam wejść. Tu jeszcze jak się wychodzi z... Tu jest to patio główne. Tu są jeszcze jedne dormitoria. No, dormitorios. I tutaj będą jeszcze jedne, czyli chyba z trzy albo cztery pokoje były dla żołnierzy. Kapelana, a czyli dla kapłanów, dobra. No, czyli dwa duże pokoje dla żołnierzy, dla kapłanów.
Salí de aquí y allá que había.
O, a tutaj łazienka?
Letrinas, aquí estaba lo que Andrés preguntó.
To była łazienka.
Estas eran, pero no se ve nada abajo, sellaron.
Ej. <laughs> Słuchajcie, to było na tyle, no mały, mały zameczek. Jest to główna atrakcja turystyczna tego regionu. Myślę, że spoko, ale za tą cenę chyba nie warto, mi się wydaje. Tak jak mówiłem. A na pewno to otoczenie, w którym znajduje się zamek, robi klimacik, patrzcie. Bardzo ładne palmy, drzewa. Tutaj można sobie spokojnie usiąść, chillować. A tu Marta idzie na huśtawkę i chce zdjęcie. <laughs> Ale to jest tyle błota, że nie wiem, czy będzie chciała.
Oczywiście po drodze do zamku są stragany, żeby kupić sobie pamiątki, żeby coś do jedzenia kupić, wychillować. Jest ogólnie ładnie, ale tak jak trzeci raz mówiłem, chyba nie warto tych pieniędzy. Ale można wejść sobie na, za, par za darmo do parku, zobaczyć zamek z zewnątrz i nie trzeba wchodzić do samego zamku. I myślę, że to jest dobra opcja, żeby właśnie sobie przyjść i zobaczyć go z zewnątrz, ale do środka nie warto wchodzić. Jeśli chodzi o samą miejscowość Rio Dulce, tak to wygląda. Tutaj jesteśmy, dokładnie tutaj. Tutaj jest ten most, o którym mówiłem. Tutaj jest ta twierdza, w której dzisiaj byliśmy. Tu jest to jezioro Izabal, a tu jest rzeka Rio Dulce. I tu już mamy potem Morze Karaibskie. A jutro będziemy płynąć tutaj, Livingston. Też będą na pewno ładne widoki. O, i tu jeszcze jest nasz hostel, nawet jest opisany. Więc tam musimy przepłynąć ten kawałek. No i codziennie musimy, musimy do niego właśnie tutaj płynąć, no bo innego dostępu nie mam. Tutaj tak wygląda ta przystań. Wszędzie są lancze. Lancze to są te łódki, które właśnie, które można pływać sobie od miejsca do miejsca. A tutaj widać ten łączący dwie strony rzeki. Ciekawe tam dokładnie, nie wiem czy będzie to widać na kamerce, ale jest stacja benzynowa, która znajduje się na wodzie. Można podpłynąć łódką i dotankować sobie paliwa do kanistra. No to tak jak mówiłem wczoraj, dzisiaj płyniemy sobie do Livingston i tu pan ma przyjemność i pokazać nam zamek z, z wody, więc wygląda w ten sposób. Dzisiaj zdecydowanie lepsza pogoda.
Lepsze samopoczucie i lepszy vibe też mamy.
<laughs> Fajnie to z wody wygląda, powiem wam. Tak jak mówiłem wczoraj, też te palmy robią taką robotę tutaj. O, to można sobie też na rzeczce wynająć skutery i sobie pływać na skuterkach. O, tu jakiś ptaszek sobie ryby łowi. I tle zameczek. Aktualnie jesteśmy już na jeziorze. Same jezioro ma długość sześćdziesiąt na dwadzieścia kilometrów. Generalnie nie musieliśmy tu przypływać, bo my płyniemy zupełnie drugą stronę, ale pan specjalnie podpłynął łódką, żeby pokazać tam zamek, więc bardzo spoko z jego strony. O, ale my śmigamy dalej. Będziemy generalnie płynąć godzinę, więc to będą jeszcze jakieś fajne widoczki po drodze. Tu pan właśnie powiedział, że wszystkie statki to jest własność bogatych ludzi. No jakby widać, wiadomo, że mało to nie kosztowało, ale to są raczej właściciele Pepsi, Coca-Coli, Tigo, no prezesi tych firm właśnie, no prezesi banków.
Prezesi banków jakichś.
A również są dwie stacje benzynowe, po drodze też takie wodne.
Słuchajcie, ja się zastanawiałem, czemu to godziny się płynie, a tu pan się zatrzymuje na każdym kroku, żeby pokazać nam roślinność, wszystko była iguana na drzewie. Nie wiem, czy będzie to widać, ale tam są ary i małpy w klatce. Ktoś ma mini zoo, nie wiem, czy to jest hotel, czy co to jest, czy jakaś prywatna posiadłość.
Haben wir immer noch mehr?
Beka, ktoś sobie wybudował klatkę, wrzucił sobie małpy, wrzucił sobie ary, ale prawdopodobnie mają podcięte lotki, w ogóle nie latają, tylko się wspinają. Kto bogatemu zabroni, nie? No ale posiadłość wypasiona, powiem wam.
Udało nam się. E, dopłynęliśmy do Livingston. Powiem wam, że to jest takie miasto pośrodku dżungli. E, nie ma tutaj dojazdu żadną drogą. I wszystko, co tutaj jest, każde jedzenie, e, no wszystko, co tutaj muszą dostarczyć, przypływa statkami z Puerto Barrios, tam, z tamtej strony.
Ja, Schätzchen.
Los barcos aquí, estos
Wszystkie te statki są tutaj zaparkowane. E, wypływają stąd o piątej wieczorem, płyną do tego Puerto Barrios i potem wracają rano o piątej rano z, z dostawami.
Raus und
Cała wioska żyje tylko z rybołówstwa i z turystyki. I są tutaj trzy rodzaje ludzi, którzy mieszkają. Jest taki lud, który się nazywa na G, tutaj macie napisane, jak on się nazywa na dole. To są potomkowie niewolników z Afryki, którzy, którzy tutaj przypłynęli, przywieźli tak naprawdę.
Ja, stimmt.
A oprócz tego są jeszcze Latynosi, Latino i...
Eh, ladinos y garífunas.
Gari... O, Garifulas to jest ten lud, co właśnie co się nazywa, to dwie klasy.
El garífuna es el negro.
El Negro.
Negro.
Czyli Garifulas to jest ten właśnie czarny lud, ci potomkowie niewolników i Latynosi, czyli dwie klasy tutaj żyją. Mówią w innym języku ci Garifulas się chyba mówi. W jakimś języku, tu macie też napisane w jakim.
Tu są moje ulubione ptaki, czyli pelikany.
Cię połkną na raz.
Połknąłby mnie? Nie, no, za gruby jestem. No to już oficjalnie nasza noga powstała w Livingston. Idziemy tam zobaczyć, co tu mają ciekawego do zaoferowania. Pewnie dużo pamiątek, restauracji i jakiś pierdół, o, tak jak tutaj.
Muszelki są.
Muszelki, proszę bardzo. O, pieseczek. O, jakieś wyroby tutaj. Proszę bardzo, mamy zamek.
Proszę bardzo, dzieciaki grają w piłę. Mały remoncik. Tu już jakieś knajpy są. O, nawet perfumy możecie kupić. Idziesz z nami? Idziesz naszym kompanem? No idź, idź. Livingston to jest centrum kultury ludu Galifura, tak? Galifura to się mówi.
Garifuna.
Garifuna, o to jest, źle to wypowiedziałem. Tu będzie poprawna nazwa na dole napisana. Powiem wam, że nawet pani policjant kieruje ruchem na skrzyżowaniu. Tam w ogóle też policja stoi, tak kawałek dalej. Coś tu się dzieje w każdym razie. Sklep z tkaninami. Ogólnie dużo sklepów jest z, z pierdółami. O, patrz, nawet pan z biżuterią stawia. Miasto te, w zasadzie tętni życiem, dużo turystów generalnie.
Dużo, dużo, bardzo dużo jest turystów.
No, dużo też psiaków takich bezdomnych widziałem. O, nawet barber jest, można się ostrzyc. To jakaś taka posiadłość z drutami kolczastymi. Ciekawe, co to jest. No, tutaj pranie na płocie i drut kolczasty, kolejna posiadłość z drutem. Ogólnie już chyba trzecia albo czwarta taka posiadłość.
To jest kolejne.
No, tam kolejna.
Ja w ogóle czytałam, że tu nie jest najbezpieczniej po ciemku.
To dlatego chodzimy za dnia. Kawałek dalej, zeszliśmy do morza. Tu przedstawię wam Morze Karaibskie, proszę bardzo.
Patrz, tam jest, tam jest Statua Wolności.
Dawno nie było. <laughs> Tak trochę creepy, a idziemy szukać sobie kawiarni z kawą, z widoczkiem. Wygląda to na razie tak. <laughs>
To wygląda ładnie.
Może być, pasuje.
Ja tu siadam.
Siadamy. Słuchajcie, pan nie miał kawy, więc dostaliśmy piwo. <laughs> Dobre i to. Generalnie powiem wam, że no widać, że tutaj jest zakorzeniona ta kultura afroamerykańska, bo jest strasznie dużo czarnoskórych. Właśnie pan, który jest właścicielem restauracji, też jest czarnoskórym tutaj. Chyba jego żona też. No i dużo tych ludzi tak się kręci, powiem wam, o ciemnej karnacji. Idziemy się dalej przejść tutaj wzdłuż tej plaży. Powiem wam, tu taki trochę syf jest. Nie jest jakoś super ładnie. Te chaty takie jakieś zapyziałe. O. Marta mówi, że jest karaibsko tutaj. A ichniejszą statuę wolności. Przepraszam, to nie jest statua wolności, to jest Poseidon. Tutaj taka część nieturystyczna. Widać, jak ludzie żyją, jak mieszkają. Wygląda bardzo podobnie jak wszędzie w Gwatemali. No. Raczej bieda, nie ma jakichś nie wiadomo jakich udogodnień. Żyją w zasadzie tylko z turystyki tutaj.
Z turystyki, z rybołówstwa.
No i z tych po... No i z rybołówstwa. No. Hola. Jeśli chcecie odwiedzić tę miejscowość, no to w sumie można się przejechać, ale za bardzo nie ma tu co robić, poza tym, żeby sobie wypić kawkę czy zjeść rybkę chyba tylko i wyłącznie.
Na Mikim jeszcze nic nie robi wrażenia. Zamek wczoraj był taki se, miejscowość jest dzisiaj taka se.
Ej, sama powiedziałaś, że ten zamek dupy nie urwał i za tą cenę nie było warto. Że jest ładny z zewnątrz, a dzisiaj obok niego przepływaliśmy, więc tak naprawdę można było go zobaczyć z zewnątrz, nie trzeba było wchodzić do środka. No. Sama to powiedziałaś.
Teraz tylko już wybuchające wulkany robią na nim wrażenie.
Tak, wybuchające wulkany, duże wodospady, duże wodospady i rekiny.
I rekiny. Wodospady co najmniej sto metrów wysokości, wulkan tylko truskający lawą i tylko rekiny, ale powyżej dwóch metrów, nie?
Nie. <laughs> Niby mała miejscowość, ale boisko do piłki nożnej mają. Obeszliśmy prawie całą miejscowość, nie wiem, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut dookoła. Idziemy <laughs> poszukać kolejnej restauracji na kolejne piwo, bo nie ma tu co robić w zasadzie. No.
Staliśmy trzy godziny. E, no i teraz jeszcze mamy godzinę.
Wbijamy. Villa Caribe. Zakaz noszenia broni. Słuchajcie, jest drogo, ale zobaczcie, jaki widoczek. No, my już wyjeżdżamy. Have a nice trip. Idziemy do portu na łódkę. To tyle z naszego pobytu w Livingston. No, pieseczki nas żegnają. A tam już czeka na nas łódeczka. No generalnie powiem wam, no jeden dzień to jest max w Livingston. Tutaj bardziej warto podjechać, pod, podpłynąć sobie bardziej. Yy, jako bazę wypadową, do, żeby popłynąć gdzieś dalej na jakieś rajskie plaże czy coś takiego, ale tak poza tym to nie ma nic do roboty. No a my tak naprawdę już jutro płyniemy do... Jedziemy, nie płyniemy, jedziemy do Hondurasu. Właśnie wracamy do hostelu, będziemy się pakować. No więc pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, łapka w górę jak się podobało i komentarz w zasięgu i dzwoneczek. Widzimy się w Hondurasie.
Dobra.